Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii Polscy Sąsiedzi. No i tu już sąsiad właśnie czeka na drodze chyba.
Czekam, czekam, nie wiem, gdzie ty jesteś właśnie teraz.
O, siema, siema, szufla chłopie.
O, tutaj. Siema, siema, witam, witam wszystkich.
Słuchajcie, dzisiaj naprawdę gruba akcja, bo jedziemy kosić moje największe pole w okolicy. Zaznaczam, że największe pole w okolicy należy do mnie, a nie do sąsiada, tylko do mnie. Także zostawcie łapkę w górę.
Niestety.
Zostawcie łapkę w górę, bo będzie trzeba akumulator naładować w BMC, bo zapomniałem światło wyłączyć. No i wiadomo, każda łapka to jest złotówka naszego portfela, no i każda subskrypcja. Słuchajcie, na 70 tysięcy subskrypcji u mnie i na 160 u Michała jest znakomity konkurs. Może Michał coś zdradzi na ten temat.
Ogólnie, jeżeli będzie tyle subskrypcji, to będziecie mogli wystąpić z nami na odcinku, ale nie tylko jedna osoba, tylko cztery, bo no tak wychodzi, że są cztery odcinki.
Tak, tak.
Dwie od kanału właśnie Koliza i dwie z kanału mojego.
Właśnie, dokładnie. Także zachęcam do subskryberowania naszych kanałów, a my lecimy już na to największe pole, oczywiście, które należy do kogo? Do mnie.
Tak.
Dobra, poczekaj, tylko ja muszę tutaj teraz wykręcić.
Pogodziłem się już z tym, to wiesz.
No tutaj ważniejsze, że się już pogodziłeś, bo no rozumiem ciebie, że mogło to być dla ciebie bolesne i w głębi duszy nadal boli.
Znaczy ja mam nadzieję, że tam plon będzie słaby, no nie?
Nie, właśnie będzie dobry.
Ja pamiętam, że ze wszystkich pól miałem 41 z kawałkiem ton.
41, no to nie, słuchaj.
O, 41 tysięcy litrów.
No to ja na pewno więcej, ty, nie ma opcji. U mnie na pewno będzie więcej.
Nie ma... Zobaczysz, że nie będzie.
No słuchaj, jak nie będzie, no to...
Ja mam w kombajnie tak ustawione, że pół sypało do zbiornika, pół leciało na ziemię, to wiesz.
Aha! No to w takim razie ta sprawa pójdzie na policję.
<laughs>
<laughs> No, nie, sąsiad. Trzeba sobie, wiesz, pomagać. Najlepiej to tak ustawić, żeby żadnych strat nie było. Bo po prostu trzeba być dla siebie życzliwym.
To nie wiem jak z New Hollandem, bo tam u mnie na odcinku problemy były pod koniec. Zobaczyłem, że to się nic nie spierdzieli tu.
Ale to co, coś się działo?
No coś tak przerywało, no miał człowiek bizona, to nie było problemów, a teraz jak ja to naprawię, jak tu tyle elektroniki?
Ty to... To widzisz, New Holland to New Holland. U mnie w kombajnie zapytaj się, czy coś się psuje.
Psuje się coś?
<laughs> Nic. A, nic.
O, ale niespodzianka, spodziewałem się innej odpowiedzi.
No, nie, nic się nie psuje, słuchaj. Wszystko działa tak jak trzeba, no ale wiesz, to w zależności właśnie jaki kto ma porządny sprzęt. No wiadomo, niektórzy mają troszkę porządniejszy, niektórzy troszkę gorszy. No wiadomo, no mi po prostu się trafiło tak, że ja mam trochę porządniejszy. I wiesz, no i się nie psuje.
Jak dojechać do tego dużego pola? A, dobra, tędy.
A, ja myślałem, że ja na skróty pojechałem, a ja chyba nie do końca.
Jak na skróty?
No bo ja tu przez polną drogę pojechałem.
A to gdzieś tu wyjedziesz, czekaj, tylko...
No tak, o, tutaj wyjadę zaraz. No zobacz, no to praktycznie no, nam to samo wyszło. Nie.
A cię nie widzę w ogóle.
Ja bez świateł jadę, wiesz?
Ty, a gdzie ty pojechałeś? O, skurwesyn, dobra, tego nie ma. Tu jak coś, widzowie, to nie widzieliście, że zawracam.
Co? A tamtędy też przecież byś dojechał. Przecież tam jest droga z tamtej strony, no.
Tak? A bleć. To po co ja tutaj po...
Normalna.
To ja tutaj po polu chłopa jakiegoś, ale nie widzieliście tego.
Dobra.
Jak ktoś się pytał, to wiadomo. Oczywiście nie wiadomo, kto to zrobił. Nie jest to żaden temat do konwersacji. Musimy o tym zapomnieć. O, tutaj łepek, od którego kupiłem case'a. Dobra, ja będę musiał się rozłożyć.
Oj, żeby to jakoś zrobić, to ciachnę na pół na razie.
Kurde, gdzie ja ten header jakoś tutaj... A, tu jest pole zaraz obok. A jak ty to lecisz tam? A, w ten sposób. Może być i tak.
No, bo jak dookoła będziemy jeździć, jak tu takie jest nierówne, to nie wiem, czy to kurde, nie wiem w sumie, jak to pole kosić by było najlepiej, powiem ci.
No nie wiem, no... O, po prostu, aby skosić, no. Dobra, tu się chyba nikt nie obrazi, jak ja tak postawię ten wózeczek.
No co ty?
Nie, tu ludzie tak się nie gniewają raczej. To posiane jest? Czy nie?
Nie wiem, to jak posiane, to zjeździ bardziej, no nie?
A!
Bo jak później będzie rosło jemu lepiej niż koło twojego pola, to wstyd będziesz miał ty.
Tylko, że on... No to też właśnie o to chodzi, dobra. Trzeba tylko jak ja to...
No i tak jak się umawialiśmy, 5 ton dla mnie, no nie?
Umawialiśmy się na 2900.
Znaczy, wiesz co, 3300 miałem w zbiorniku, także 1700 tylko z twojego mi odejdzie.
Nie, 3300 nie było, 2900 było. 45% było.
A, no dobra, no to w takim razie może być i ten. Ale w każdym razie 5 ton zabieram do siebie.
A. A nie! No to nie, no to tak, to nie, no co ty.
Jak ja, to co ty tonę mi żałujesz?
No, a za tonę to wiesz jakie pieniądze?
No 2000.
No to ja bym wynajął kogoś takiego, żeby mi pomógł i... No i nikt by tyle nie wziął.
No ale kurde, później ci przyjechał jakimś bizonem, by ci tylko strat narobił, a tym.
Słuchaj, ale ten kombajn, przed chwilą sam wspomniałeś, że coś się z nim psuje.
A tylko tam wiesz, ze skrzynią, no nie, no to strat nie powinno być to.
No nie, <laughs> nie wiem. Nie wiem, co tam się dzieje, ale moim zdaniem mogę ci dać 200 zł za dzisiejszy dzień pracy. I oczywiście paliwo w cenie twojej.
O kurde. To żem wyszedł dobrze na tym.
<laughs> No, to ci powiem, że biznes zrobiłeś.
<coughs> Ja pierdzielę, to będzie tydzień kosić ten kawałek, nie mogłeś tak jakiegoś na pół przedzielić tego.
Kurde, no to troszkę.
Jeszcze wszędzie rzepak zasiał, no kurde.
Ale słuchaj, wyobraź sobie, jak ja bym tu na słomę robił. O, zobaczcie, jak to się fajnie prezentuje, tam kombajn leci.
Weź, tu na słomę, nie wiem, tu może soję później zasieję albo co innego, bo tu na słomę to wiesz, jaka to będzie tragedia później z prasowaniem?
No na słomę trochę lipa, takie duże pole. Nie, a ja tych belek na razie dużo nie potrzebuję, wiesz, jak oborę wybuduję, to może wtedy będę potrzebował. Dlatego w tym roku, no będę całą słomę od siebie zabierał. Mam nadzieję, że ty coś tam, jakieś pole będziesz chciał się zamienić, może obornik za słomę.
To krowy będę mógł u ciebie trzymać, to swoją oborę zburzę.
Nie. A kto tak powiedział?
A tam jak już słomę ode mnie będziesz brał, to...
Nie no, słuchaj, to po prostu...
Ciekawe, czym to słomę będziesz zwoził, jak będziesz brał tak od ludzi.
A, kurde, ciągnik, z którym sprzedałem.
<laughs>
No i tu mamy właśnie ten problem.
Najlepiej to kupić z ładowarkę i mieć spokój.
No właśnie myślałem nad jakąś taką starą ładowarką, bo ona by się i nam przydała. No do wszystkiego, no, do wszystkiego.
Do wszystkiego, no nie?
A tak to musimy pożyczać, jak coś tam trzeba, to musimy pożyczać. A tak jakąś starą ładowarkę bym, kurde, kupił, no to nie wiem, to nie jest jakiś duży koszt. Raczej. A no wiadomo, no ona by się przydała do wielu rzeczy.
No i przyczepę rzepaku sprzedasz i będziesz miał ładowarkę.
Przyczepę, że no jakby nie patrzeć, no zależy też jako, wiesz. Ja akurat jestem biznesmenem i to nie małym, także celuję w takie sprzęty troszkę nowsze, bo...
W ogóle po ile jest rzepak teraz?
No nie wiem. Nie wiem, trzeba sprawdzić.
O, po 1000.
Po 1000?
Tak, także tak powiem ci, że optymalna, fajna cena.
Ty. Nie, ja na razie nie sprzedaję.
Ja też je sprzedaję, bo najwięcej, czekaj, ile było w tamtym roku? Teraz zobaczę też z ciekawości.
Kurde, już nie pamiętam. Nie pamiętam, ale na razie nie sprzedaję.
O, do 1500 nawet.
1500, no to kurde. No to już ja przy tylu tonach, co ja mam, to jak się kwota zmienia?
Kurde, ja mam 100%.
100%?
No.
A to co teraz?
6400.
To muszę zapierdzielać pociągnik.
No to ja pójdę już, czekaj, ty koś.
No dobra. Bo ja zaraz też będę miał 100%. Znaczy 64 mam.
Już?
A jaki ty masz tam zbiornik u siebie?
6400.
To dlaczego ty tak szybko...
Bo ja miałem 45% jeszcze wcześniej, dlatego.
A, ja mówię, kurde. Mówię, co się stało? O, czekajcie, tutaj może...
Z mojego kawałeczka przecież tam to było.
No już teraz ja pamiętam. Dobra, tutaj przejdziemy sobie, to wszystko wykosimy.
O, widzę New Holland otwarty, kluczyki zostawione.
Tak, zostawiłem, bo wiesz, bo to kto chce, to niech bierze. Ja tam nikomu nie będę żałować. Absolutnie. Kto chce sobie pojeździć, niech przychodzi, słuchajcie widzowie, na podwórko.
Jak bokiem koło słupa. O, tym to się jeździ.
Tylko weź się rozwal.
Nie no, co ty, ja dbam jako swoje.
Mam nadzieję, bo to wiesz, bo to New Holland to ty takimi jeszcze nowymi sprzętami to nie jeździłeś. Więc różnie to może być.
Bo ten joystick jakby tak podczas jazdy wziąć rewers do tyłu. Ciekawe, czy coś by się stało.
O, no to... <laughs> No to spróbuj.
Przy maksymalnej prędkości. <laughs>
Spróbuj, to się dowiesz, ile kosztuje później naprawa. Ciekawe, co by się stało. Weź tak spróbuj.
Kurde, ale o tak o na przykład jak ludzie automat wrzucali, nawet manualną skrzynię biegów na R-kę przy dużej prędkości, to po prostu się blokowało i nie dało się tego wrzucić.
Ty, ale... No. Ty, w New Hollandzie to tam by nic takiego ciekawego, ale to trzeba sprawdzić jak w John Deere, żeby to wyglądało.
A tam nie masz aż takiej przekładni, to jeszcze ja mam starszy ciągnik.
No to właśnie, no to tym bardziej trzeba zobaczyć, jak to działa.
Te nowsze się bardziej psują teraz to.
Nie. Mi się New Holland jeszcze nie psuje. Bo wiesz, kto dba, tak ma. Ja dbam i mam. Oleje na czas zmieniane. Wszystko.
Uhuhu.
Co?
Uuu.
Uważaj, uważaj.
A.
Uważaj, bo to nie są tanie rzeczy, ci mówię.
Sypiesz?
No, sypię. Bo już mam 96%. Czekaj, muszę tu dojechać, dokosić.
No to widzę, rzepak to nie szkoda ci pozostawiane troszeczkę.
Nie, nie szkoda, wiesz, bo mam dużo po prostu i to nie jest tego kwestia, że mi szkoda. Ja tam nie będę po jakiś, wiesz, się schylać. Dobra, jak tam się siedzi? Co, chciałbyś taki...
No fajnie, fajnie, możesz sobie posiedzieć jak chcesz chwilę.
Chciałbyś taki ciągnik?
Możesz nawet New Hollandem chwilę pokosić jak chcesz.
A... No... No, już pokoszę tym starym. O, przez słup nawet nie da rady przejechać.
A, dawaj do zbiornika i zamiana, bo ja sobie muszę tym jeszcze się pobawić trochę, bo tym to jeszcze nie miałem okazji <clears throat> kosić, widzowie.
Moim, nie?
No.
Tylko uważaj.
Wektor 420. No konstrukcja taka
Żebyś go tam, wiesz, nie rozpierdzielił.
nie jakaś wystrzałowa jak w Sylwestra te
Kurde, jak ja tu mogłem...
petardy, ale pójdzie.
Mogłem naokoło pojechać, a nie ja miedzą jadę.
Górą mogłeś jechać, tam nie masz wykoszone, nie przejedziesz.
Jadę, jadę po miedzy.
A.
Tylko ciężko. Boję się, że ciągnik zaraz obalę.
Nie wiem, czy ty to wszystko zmieścisz z dzisiejszego pola na tych przyczepach. Ile jest procent do przyczepach?
<clears throat> 32 na jednej.
To kurde, jeszcze ci dojdzie to, no to już masz 60 parę, to na pewno to pole się nie zmieści na przyczepach.
Kurde. No to, ojej, no to będzie trzeba obrócić. Ja będę do stodoły sypał, ile się da, to do stodoły.
No tak.
O, stoi ten fiflak mały, New Holland.
<laughs>
Taki headerek to jak zabawkowy. <clears throat> Sorry.
Co to jest? 5,5 metra to...
Sorry widzowie, że tak czasami robię, ale tak po prostu muszę.
To od natężenia pracy po prostu już gardło widzowie nie przerabia, jak tyle filmów się nagrywa.
Tak. Gardło. Tyle filmów, słuchajcie, się nagrywa, że musicie wać, to jest taka dolegliwość zawodowa po prostu. No niestety. Tak samo baba w szkole zawsze gadała. Od polskiego pani zawsze tak gadała. Że o, że gardło, tabletki na gardło i proszę, dzisiaj spokojna lekcja, bo gardło boli.
Dużo musi mówić dlatego.
Gardło boli.
Ale weź, tak cały czas gadaj, to kurde, to...
No, spokojna lekcja, bo nie dam rady prowadzić. I zawsze tak było. Napiszę w komentarzach, czy u was pani od polskiego też tak mówiła. U mnie zawsze mówiła i nie wiem, czy wam opowiadałem historię, ale w podstawówce w klasie chyba piątej albo szóstej, już dokładnie nie pamiętam, zostałem oszukany na ocenę z polskiego. Zostałem oszukany, słuchajcie. Mogę wam powiedzieć, w jaki sposób. To było na koniec roku.
Ja byłem ogólnie dobry z polskiego. Z dyktant dobre oceny miałem, zawsze z ortografii dobre oceny. I miałem same czwórki i nawet piątki też. No trójka pewnie też gdzieś się zdarzyła, ale mimo wszystko ze średniej. No, nie będę was oszukiwał. Czemu mi header odłączyłeś? Nie, dobra, nieważne. No i mi wychodziła, słuchajcie, ocena na koniec czwórka po prostu, bo pamiętam, że czwórka mi wychodziła. A słuchajcie, wiecie, jaką ocenę dostałem na koniec? Trójkę. A wiecie dlaczego? Powód pani mi podała taki, że ja się w ogóle nie uczę, więc to będzie niesprawiedliwe, jak mi wstawi czwórkę, bo to będzie niesprawiedliwe do tych osób, co się uczą. Ja jej mówię, ale co to ma do rzeczy, czy ja się uczę, czy nie, jak mi z ocen wychodzi czwórka. Ona mówi, że nie, ale ja się w ogóle nie uczę i oceny tutaj nic nie mają do gadania, po prostu ja się nie uczę i to by było niesprawiedliwe. <laughs> Dla tych, co się uczą.
Nie może takiego czegoś zrobić.
<laughs> No, nie można! I w ten sposób zostałem oszukany.
<laughs> No.
Bo ja się w ogóle nie...
Pójdź do dyrektora się kłócić.
A wiesz, już tam machnąłem ręką, ale pamiętam, że trochę mi było przykro.
<laughs>
Co to za tłumaczenie, że ja się w ogóle nie uczę? A skąd ona może wiedzieć, czy ja się uczę, czy nie? No ale...
To tak jakbyś miał, wiesz, same czwórki, piątki i ona by ci wystawiła jedynkę, bo się nie uczysz, tylko wiesz to.
<laughs> No właśnie, no to w ogóle bez sensu.
Wiesz, komuś, kto się uczy, dostaje, wiesz, dwóje, tróje, bo uczy się, ale nie może pojąć i dostaje czwórkę albo piątkę na zachętę.
No tak. No tak. A ona powiedziała, że to będzie niesprawiedliwe dla tych po prostu, co się uczą, jak mi wstawi czwórkę. No to dla mnie to był absurd. Chyba mnie ta baba po prostu nie lubiła nigdy. Ale akurat tutaj ze wzajemnością, bo ja też jej nie lubiłem. Więc to akurat się nie różniliśmy w tej kwestii.
Teraz możesz ją pozdrowić. Gdzie ty jesteś, a gdzie ona w życiu?
Właśnie, pozdrawiam panią serdecznie.
Widzisz.
Dzięki tej trójce. Myślę, że nie skłamę, jak powiem.
Nie poszedłeś na studia i teraz możesz sobie nagrywać filmy i zarabiać duże pieniądze.
Tak. Myślę, że nie skłamę, jak powiem, że zarabiam więcej niż pani pensja.
<laughs>
<laughs> Także dziękuję pani za tą trójkę. I pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam. Niech pani się wiedzie, przynajmniej ja pani tak powiem. A kiedyś, a na przykład tobie w szkole mówili, że rowy będziesz kopał? <laughs>
Ja nie wiem nawet.
Ty, a ja pamiętam, że mi pani od matematyki w gimnazjum mówiła. Znaczy to nie było stricte do mnie jakby kierowane, tylko...
Do klasy.
No, do mnie, tylko do takich kilku osób, a w tym byłem ja.
No.
<laughs> Że nic z nas nie będzie, że pod Biedronką będziemy stać.
<laughs>
No, to były takie agresywne słowa, to już były takie agresywne. Na mnie akurat się tak stricte nie uwzięła jako jednego, ale był taki jeden chłopaczek, co na niego to się uwzięła, że rodziców zawiedzie, pamiętam, o. No niestety.
Kurde, weź.
No ale tak...
Dużo osób, które w szkole miały słabe oceny, później zarabiają więcej w życiu niż te osoby, które się uczyły.
No tak, tak.
Bo te osoby, które się tak uczyły, się słuchały nauczycielów, to zazwyczaj idą taką drogą, że idą, wiesz, robotą później, że całe życie ktoś już nimi kieruje, a tak...
Te oceny to... No. No właśnie. No właśnie o to chodzi, nie? A ci ludzie, kurde, co tak...
No tak mi się wydaje, nauka ogólnie, jeżeli chodzi o szkołę, nie ma nic do rzeczy, nie ma nic do gadania.
Tak.
Bo jak ktoś jest sprytny, to sobie poradzi w życiu. Po prostu trzeba mieć pomysł.
Tam to się nie przygotowuje do jednego zawodu, tylko to masz, kurde, wiedzę taką ogólną, którą, nie wiem, 80% na przykład ci się nie przyda.
No tak, trzeba. No właśnie. Dlatego trzeba mieć po prostu pomysł na siebie i tyle. I można...
Tak jak ja na przykład teraz, nie wiem, nikt mnie nie pyta na przykład w komentarzach na YouTubie, czy kurde przeczytałem, nie wiem, Mickiewicza, czy żebym streszczenie jakieś napisał, no nie?
No! <laughs> No tak, no właśnie też o to chodzi, nie? I dlatego ja nie żałuję ogólnie, na ten moment może kiedyś będę żałował, zobaczymy. Ale na ten moment nie żałuję, że nie poświęcałem czasu, żeby się uczyć jakichś głupot.
Albo kurde, ułamków z zarobków też nie muszę sobie <laughs> obliczać.
<laughs> No!
To jest, ja nie wiem, to są...
<laughs>
A teraz nawet angielski czy coś takiego, no to kurde, jak ludzie chodzą z translatorami, telefon ci normalnie odpowiada komu innemu i to tak jest.
No tak.
Teraz jest taka technologia, że nic nie trzeba umieć.
No oczywiście.
W telefonie masz kalkulator, masz tą technologię, co ci sama wypracowania pisze i w ogóle to jest...
No oczywiście, dlatego <clears throat> można sobie poradzić w życiu, tylko...
Nie jest jak kiedyś, że wiesz, musiałeś wiedzieć. Tak. Czy trzeba chcieć.
Dlatego słuchajcie widzowie, nauka nie jest najważniejsza, ale my was też nie namawiamy, żebyście wy się w ogóle nie uczyli. Bo to nie tędy droga, ale ogólnie. No mu troszkę tam wiadomo, musicie nauki deczko przyswoić, no bo będziecie tak chodzić wypłochy. Co nic nie umieją,
A cóż jedziesz tędy?
ale oceny nie są najważniejsze.
Dobra, dawaj podmiankę, bo tu tym się jeździć nie da.
Dobra. Daj, bo ja tam nie lubię tym gruzostwem jeździć. Ale ty, może by gdzieś tutaj się przebił?
No nie wiem, czy o taką może koło tego drzewka by nie przyjechał.
No to dawaj. Przejedź.
Masz coś takiego jak tempomat?
No?
Kurde.
A ty? A co, myślałeś, że nie mam takich...
No mam, robię na tempomacie cały czas.
Myślałeś, że nie mam takich rzeczy, co ty sobie wyobrażasz? Przecież to są podstawowe rzeczy, no. No nie wiem, masz w kombajnie, że ci oblicza dany plon z hektara?
Mam.
A, no to gratuluję.
Takie śmieszne minki mi wyskakują, bo tu, że to kombajn się śmieje, że u ciebie gorszy niż u mnie.
A nie, <laughs> to jest...
<laughs> Masz takie coś? <laughs>
Może pomińmy ten temat. Dobra, poczekaj, ja z drugiej strony przelecę, o tutaj tak w koło.
Kurde, to jeszcze tego pola <laughs> zostało. Patrz, ile my skosiliśmy.
No właśnie sporo, kurde.
Ile czasu już ten odcinek trwa, kiedy zaczęliśmy?
Odcinek 18 minut.
Już 18 minut?
No?
Chłopie, to trzeba z 50 minut, żeby to pole wykosić na dwa kombajny.
Kurde. To widzisz, ja tak się zastanawiałem, czy jakiegoś jeszcze koleżkę wziąć, ale poradzimy sobie.
Nie, to na spokojnie sobie poradzimy, no nie?
O skur... Poczekaj, bo się chyba...
To.
No, już pełny chyba. Chyba pełny. Trzeba wysypać. Muszę się...
Czekaj, ja tu zrobię przejazd i też wystawię rurę od razu.
Kurde, coś mi się pierdzieli. Co jest?
To pełny czy jak?
Nie, no pełny chyba, ale... Nie chcę cofać. Co jest?
O co tu chodzi? O, dobra, już.
No zaraz podejdę, zobaczę.
Już jest git, dobra, bo coś... Nie, bo już się przestraszyłem, ale już jest w porządku, muszę wysypać.
A, czyli to jest ta niezawodność?
Nie, dobrze wszystko jest, to taki tylko żart. <laughs>
A, rozumiem.
Każdy się uśmiał.
Oj, prawie byś nie miał rzepaku, bo widzę tu rów duży.
Nie, coś tam się zacięło. Nie, no to co ty? Dobra, dawaj tym pronarem. Dawaj tym pronarkiem, podjedź tutaj pod przyczepkę.
Tak, a najpierw z lepszego kombajnu się wysypuje, a później z tych gorszych.
O, nie, no nie przesadzajmy akurat, to taki dobry to nie jest.
<laughs>
Się zacina. O, coś ty tu... Coś nierówno chodzi.
Nie, to tak jest, to fabrycznie.
Tylko uważaj na tego New Hollanda, bo wiesz, bo to nie jest taki tani sprzęt jak twoje, tak? To już jest trochę sprzęt z wyższej półki, więc... Ja wiem, że twoje ciągniki możesz traktować sobie...
A, dostanę za darmo i o.
Gdzie po rzepaku?
Nie, to tam kołem połowką tylko.
Za darmo, ja za niego zapłaciłem. Dobra, podjeżdżaj, trzeba wysypywać. Ty dzisiaj chyba coś wypiłeś, bo jak wariat jeździsz.
Hamulce dobre, powiem ci, bo chciałem sprawdzić.
Dobre hamulce, no co ty myślałeś, że to jakiś... Z pierwszej łapanki? No co ty? Cholera jasna!
Powiem ci, że ładna fota do miniatury nawet.
Tak?
Ale to się później zrobi.
Później się zrobi. Później, dobra, ty.
Czyli tak, jedna przyczepa zapełniona w 100%.
Ty, zgasł.
O.
Nie wiem, zgasł skubaniec. Nie wiem, od czego to się dzieje. Dobra, poczekaj, trzeba to równomiernie. Już na przyczepie roztego.
Nie wiem, czy coś się nie cieknie z tego kombajnu ogólnie.
No znowu zgasł, gdzie tu cieknie?
No zobacz, to ciężko widać na ściernisku, ale coś chyba...
Ty, no widzę właśnie. Ale co to?
Tam nie wyskoczy ci, jakbyś miał ubytki oleju albo coś takiego?
No nic nie wyskakuje, kurde, no toż... Dobra, działa to działa, trzeba kosić. Zobacz, moc ma. Co ty?
No jak ci, żeby ci się silnik nie zatarł, bo jak naprawdę coś ubywa, to będzie problem, bo później byś albo nowy silnik, albo nowy kombajn będziesz musiał szukać.
Nic nie ubywa. Nic nie ubywa, ten kombajn jest niezawodny. Z twojego może ubywać.
Mi się zdaje, że mi tam się wydaje, że coś ciekło, no ale koś jak chcesz.
Ty, no... Coś jest nie halo.
Bo jak nie będzie smarowania, to będzie problem.
Co jest? Nie, dobrze wszystko działa.
Oleje w ogóle zmieniałeś po zakupie tego, przecież to używane.
No, zmieniałem.
I tak? I wszystko dobrze było, czy...
Tak. Kurde. Coś on nierówno.
No to jak oleje zmieniałeś, no to powinno być wszystko spoko, no nie?
Nie, no to...
Chyba że teraz pod obciążeniu coś się tam schrzaniło, ale...
Nie no, zobacz, chodzi, chodzi. Już tutaj, już chcesz powiedzieć najlepiej, że się zepsuł.
Ty, a może lepiej go zgasi, jak masz ryzykować, że coś się stanie.
Nie, tutaj ja nie będę ryzykował, bo on, zobacz, jak zegarek.
No idzie teraz w sumie, no idzie, no to...
Widzisz? Jak zegarek. Co jest?
Nie wiem, może jakiś chwilowy problem, no.
Co jest? Kurde, nie mogę zapalić. Co się odpierdzieliło?
Co ty żeś zrobił?
Kurde, już ktoś chyba musiał popatrzeć. Już ktoś pozazdrościł.
Przecież tam tu już prawie nie cieknie, bo już prawie wszystko się wylało i to olej chyba.
Już żeś mi pozazdrościł.
Ja pierdzielę, to nie wiem, czy ty silnika nie zatarłeś teraz. Da się odpalić?
No nie chcę on.
O, no to widzisz. Zatarty silnik o to chyba. No to masz, powiem ci, że masz ładny wydatek teraz.
Nie no. Ja mam gwarancję na niego jeszcze przecież.
No to dzięki Bogu.
No to sprzedał mi jakieś gówno.
Przynajmniej nie będziesz. No to jedź do tego gościa, kłóć się i niech ci daje drugi teraz. Przecież jak wykosisz?
No ale no to słuchaj, no to żniwa, no to my dzisiaj mieliśmy to wykosić.
Ale przecież to trzeba scholować, jak ty to chcesz teraz, jak to nie zapala.
No ja nie wiem, jak to my sholujemy.
Chyba, ale jakbyś poleciał po olej, to może do gościa byś dojechał na oleju.
Myślisz?
Jakby dolać.
No ciekawe, czy to już nie za późno.
No chyba, że tu jest problem już taki silnikowy, że jak się zatarł, to nawet oleju dolejesz to.
Ciekawe, czy on się zatarł, czy to może coś gdzieś tam nie łączy po prostu? A, bo to zobacz, że to nie może być żniw, żeby się coś nie zepsuło.
No jak są braki oleju, to...
To zawsze, zawsze się coś odpierdzieli.
No nie wiem, nie wiem, co ci poradzić.
Kurde, żeś po prostu, no przyznaj, że mi pozazdrościłeś.
Jedź do tego typa i tam się kłóć, bo to...
Przyznaj, że mi troszkę pozazdrościłeś i...
No troszkę ci pozazdrościłem, ale to żeby od tego się olej zaczął wylewać, to nie wiem, czy to tak dokładnie działa.
<laughs> Ja myślę, że troszkę to miało wpływ na to, wiesz? To powinieneś teraz mi obliczać na szybko 25 555 zł dać do ręki.
Jak ktoś z tej gwarancji.
Dobra, słuchajcie.
To gwarancja, żeby to nie była gwarancja do bramy.
Mam nadzieję, że to nie była gwarancja do bramy, ale słuchajcie widzowie, no cóż ja wam mogę powiedzieć. No to by było na tyle z tego odcinka, nie wiem co ja mam robić. Ja <laughs> muszę dzwonić do chłopa, niech on tu przyjeżdża. Niech on, gwarancja to gwarancja, zaraz zobaczę, czy gwarancja też obiera to, że on mi naprawi sprzęt na polu. A jak nie, no to ma mi dawać drugi sprzęt, no żniwa, co ja będę stać teraz w polu tutaj? No zobaczcie, ile jeszcze pola jest do wykoszenia, no. Co ja teraz robię? No co ja teraz robię, no. Wpadajcie na odcinek do Michała, bo tam też jest ciekawy odcinek, nie będę wam mówić, co się wydarzyło, musicie sami po prostu to zobaczyć. I zostawcie nam followersa na naszych Instagramach, a łapkę w górę i subskrypcję to już wam nie będę przypominał, bo każdy życzliwy człowiek już dawno to zrobił. Także dziękuję wam jeszcze raz i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Na razie.